Cześć wszystkim, z tej strony tymX i dzisiaj gramy sobie w demo z gry nazwanej The Clover Pit i to chyba jest o... I z tego, co zrozumiałem, to chyba jest o hazardzie, że jesteś gdzieś uwięziony, coś w stylu The Iron Lung, e, ale więcej o tym nie wiem. Nie czytałem sobie e, opisu specjalnie, żeby nie spoilerować, więc, więc bez przedłużania zaczynajmy. Ostrzeżenie na epilepsję. Witaj, graczu. A. A dobra. Clover Pit. Co my tu mamy? O Boże, bo, o złej grze mówiłem. Ja powiedziałem, że coś... Chociaż w Iron Lung stylu też, ale coś koło Iron Lung i Buckshot Roulette w sumie. Witaj, słyszałem, że lubisz hazard. Nie, nie ma sprawy. Tutaj aj możesz grać i zapomnieć o świecie zewnętrznym. Teraz, czy, czy chcesz, żebym ci wytłumaczył, jak co, jak co tutaj działa? Dobra. Dobra, słuchaj uważnie, nie będę się powtarzał. Tutaj dostajesz e, pieniążki, które zarabiasz. Jeśli nie zdobędziesz wystarczającej liczby pieniążków w szczególnej liczbie rund, to, to dowiesz się, co się stanie. Na koniec każdej rundy z- zdobędziesz zysk bazowany na twojej obecnej liczbie pieniążków. Jeśli spłacisz cały dług szybciej, przedwcześnie, dam ci cztery, cztery bilety koniczyny za każdą pozostałą rundę. Teraz e, maszyna do slotów. Musisz zdecydować, ile, ile zakręceń chcesz zrobić na każdą rundę.
Pod koniec każdej rundy zdobędziesz też jeden bilet koniczyny. Jeszcze więcej, ej, jeśli spełnisz dane warunki. Pamiętaj, żeby wydawać twoje bilety koniczyny, żeby kupować szczęśliwe amulety. One podwyższą twoje szanse na przeżycie. Dobra. Cóż, za dużo już gadałem i tak. A i tak pewnie tego nie zapamiętasz. Uuu. A co to? To twój ostat... To twoja ostatnia nagroda. Nadal nie zdecydowałem, kiedy ją dostaniesz. O. Okej. Okay. Fałszy... Fałszywy pieniążek. Hmm. Clover voucher. Cherry pick. Hmm. Dobra, nie rozumiem właściwie nic z tego. O, telefon. Co? Uuu. Okej, to są chyba możliwe ulepszenia czy coś? Nie wiem. Symbole. E... O. A, okej. E... O, na maszynę. Siedem spinów. Trzy spiny. Trzy spiny zrobię.
Let's go gambling.
O, dobra. Hmm. Jest! Mamy dziewięć pieniążków. E, dobra, to... O.
A, czyli mamy dług siedemdziesiąt pięć, a spłaciliśmy trzydzieści sześć. No to dobra. O! Dobra, przypomina nam... O! Dobra. Kupię sobie to. O, zdobyliśmy po prostu darmowe... Darmowe etykiety. Okej. Okay. Dobra, kolejny. Dobra, siedem spinów zróbmy.
Let's go gambling.
Mm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Hmm. O, jest. Sześć. Dobra, mamy dziewiętnaście. I mamy pozostałą tylko jedną rundę. Uuu. Mamy tylko jedną rundę. Wsadzę to i będę bonus deadline'u. Hmm. Dobra, kupmy kocie jedzenie. I to tyle na razie. O. Okej, mamy tu nawet W C. Nie będę sprawdzał, czy się da w ogóle coś z tym zrobić. Bo się boję, że mi zdemonetyzują. Mm. Dobra, tyle.
Let's go gambling.
Jest. Dobra. O, jeszcze trzy spiny. U. U. Damn.
Ale mogę spłacić, mogę spłacić. Jestem dobry w ten cały hazard. Dobra robota. Kolejny kredyt. Przecież dwieście? Dobra, co tu mamy? Uuu, uuu. Okej. O, super. To wygląda fajnie. Dobra, sobie zostawię jeszcze trzy tikety, y, kupując szczęśliwego kota. Uuu. Więcej to kosztuje teraz. Dobra, dziewięć.
Let's go gambling.
Kręcimy ile wlezie. <gasps> Uuu, uuu, dobra. Ale mocne. Dobra, to było... Klikamy ile wlezie. A, szlak. Mamy dzwoneczka. Nice. Klikamy ile wlezie ten guzik. O. Ale dobra, mamy pięćdziesiąt. Je- jeszcze tiketa mamy. Dobra. Mm.
Dobra, kupię to. Ej, ktoś dzwoni. Uuu. Uuu. Potrzebuję suplementów. Z kim gadałeś? Sam nie wiem. E... Dobra, to gramy dalej. Nie wiem, o co chodzi temu guzikowi. O tyle. O.
Let's go gambling.
E, co ja...
You got mail.
Co ja zdobyłem? Voicemail. O, to... Okej, to jest to, co mówiłem na telefonie. Dobra. Działa... Działa to o suplementach. Uuu. Okej, to będzie mocne. Co jest? Ale... Ej, ja dobry w ten cały hazard jestem chyba. Co jest? Ja już mogę spłacić kredyt chyba. O kurde. Dobra, myślałem, że to będzie trudniejsze. Uuu. Uuu. Podobno odkryłem nowy... Nowy ten... Y, nowe ulepszenie. Bateria do auta. Nuklearny przycisk.
Uuu. Allah. Dobra, nie za bardzo to rozumiem. Ale bateria do auta. Nie zabiera miejsca. All charges. Uuu. Okej. Okay. To mogę zebrać to. Dostanę pięć lucky ticketów, jeśli teraz spłacę. Mm, nie wiem, czy dokolwiek, cokolwiek dostanę tutaj. Spłacam kredyt. Uuu, teraz można zrobić e, jakby sześć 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 na maszynie, jeśli to jest... Uuu. Dobra, to nie jest fajne. O. Double York. Uuu. Dobra, już trudniejsze to jest. Okej. Dobra, to jest dobre. O, i to. I teraz... O, tak, tak. To było dobre. Uuu. Muszę zrobić miejsce. Dobra, to co tu mamy? Robienie więcej tego. Ja nie wiem. Co to robi? Triggers run. Ma dziesięć procent na zrobienie. I większe szczęście ma wtedy. To dużo mi zrobiło. Z dwie rundy.
Dobra, chyba... Ej, co to jest? Nie wiem. Eee... Ja w sumie to mi się opłaca? One numer trzy plus. A w sumie to nie jest takie dobre, dobra. To... To nie, to... To idę robić ten cały hazard. Tylko wpłacę trochę tego, bo nie wiem, czy mi sześć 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 nie wyskoczy. dziewięć spinów.
Let's go gambling.
Uuu. jeden i pół procent na sześć sześć sześć. A to nawet... A to bardzo rzadko się zdarza. Jakby podobno tamto robi, że... Że więcej jest monet, to... To czy ja kliknę tyle razy? Nie, nie ma więcej monet. Szlak. U, teraz jest. Mm. <laughs> Ale zarąbisty dźwięk. O, prawie, prawie, prawie. Dobra, nie ma. Mamy jednego tiketa. Uj, teraz dostanę dziewięć, jeśli spłacę, a spłacić mogę, dobra. O, na, nadal nie mogę spłacić. Kurczę. Nie mogę spłacić, bo, bo, potrze-, bo muszę mieć na hazard i... A, dobra. dwadzieścia cztery.
Let's go gambling.
Je. Mam. Helię. Dobra, teraz mogę spłacić.
osiemnaście. O! Diamencik. Prawie, prawie. Dobra. Mamy jedną pozostałą rundę, ale... Ale się nie przejmuję. Ja mam miejsce? Nie. Dobra, wpłacam. Znowu gratulacje, ale nigdy nie masz wystarczająco, nieprawdaż? Teraz dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa. Aha. O, mamy pana telefoniarza. Mhm. Mm. Dobra. U, to jest dobre. Szczęście plus pięć. No kurczę, coraz, coraz lepsze te rzeczy. Dobra, to bym kupił to i to, tylko muszę coś, coś zniszczyć. Mm. Dobra, to bym wyrzucił. E, to też wyrzucię. A to daje plus... Ja myślałem, że to... Że to zabiera jak mam, jak to niszczę, a, a to daje. Ej, dobre. Ale dobra. E, plus dziewięć.
Let's go gambling.
Boże, ile już nagrywam? Kurczę, to miało być demo, a to więcej niż normalny film mi schodzi.
Ej, i teraz na złość... Ej. A. O. Okej. O. No dobra. O! Ten pociąg jest O P. Ten pociąg jest O P. Jeszcze siódemki. Dobra. Tikety, super. Czy jest coś, co mi daje... Nie, nic mi nie daje pieniążków. Dobra, to pozostaje mi tylko granie dalej.
Let's go gambling.
Jaki ten pociąg jest O P? O nie. Uff. Bo jak dobrze, że teraz kupiłem tą Biblię. Hmm. I... Dobra, już mogę stwierdzić, że będę dobry w tą grę. Albo jak patrzę na deadline, to jednak nie. Ciekawe, czy da się w ogóle przejść to demo. Czy to po prostu nadal ci daje coraz wyższe deadline, aż nie możesz po prostu. Dobra. Dalej.
Let's go gambling.
S- Super. Mm. Ej, dobra, chyba nie podołamy tym razem deadline'owi. O nie. Dobra, chyba się... Chyba się... Chyba się dowiemy, co teraz się dzieje. Uuu. W sumie jak patrzę, to dobrze nam poszło. No dobra, więc to był The Clover Pit. Mm. No nie powiem, fajne demo. Jeśli nie będzie za drogo, to może kupię, jak wyjdzie. E, mam nadzieję, że wam też się podobało. No i cześć.